Ostatnio przeglądałem sobie TikToka i wpadłem na takiego TikToka od Twój Life, gdzie testował jakąś nową giereczkę, dlatego w dzisiejszym odcineczku ja sobie też ją przetestuję.
Tłumaczymy.
No i dobra, dobra, ja właśnie startuję, dałem start game i zaczyna się tu coś. Ja nie mogę się ruszyć, o teraz mogę. Dobra, jeden. Widzę, że na razie tylko prawy mam klikać. I E. No i wchodzi w beat, no. To bicie wchodzi w beat, fajne, fajne. Możecie dać znać w komentarzu, czy wy już e, testowaliście tą grę. O, widzę, że teraz atakuje. No i teraz, teraz chyba zbytnio nie weszło. Tego. O dobra, teraz muszę unikać. Ło, no jak nie unikłem tego, jak była spacja. Dobra, co teraz, co teraz? Teraz shift i tego, atak taki. Możecie w sumie dać da, znać w komentarzu, czy dobrze to wchodzi w beat, czy nie, to uderzanie. Dobra, co teraz? A, teraz mam ich pokonać po prostu. W miarę wchodzi. Dobra, weszło. I co teraz, co teraz, co teraz? Teraz... O, i dobra, i skończyło się. <clears throat> Uwaga, uwaga, co teraz? A, teraz coś mam wybrać. Dobra, nie wiem. Infinity Disco. Import song. Tu możecie sobie importować y, muzykę swoje. Ja już swoją zimportowałem. Myślę, że będzie dobra pod odcinek. No i co, lecimy, tak? Pu, pu. Raz. Aj, nie weszło. Dobra, dobra, nutka. I nawet w miarę wchodzi. Dobra, dobra, to dobra nutka, nie? <laughs> Nie no, tak szczerze nie wiem, kto słucha tego gówna. Dwa!
Szczerze, ta gra taka nie wchodzi chyba zbytnio w beat. No bo ja coś źle robię, ale chyba raczej nie. Dwa. Trzy. No ale w sumie taka gierka, żeby sobie poklikać. W sumie git. Trzy. Może trzeba coś jakoś... Może dać znać w komentarzu, czy żeby lepiej w bit wsiadało, trzeba coś zrobić. No, no w miarę nam wsiadło niekiedy coś. Tu jakieś rezultaty są. Coś nam tam siadło, coś tam siadło, ale... Weźmy sobie jeszcze jedną yy, muzyczkę. Weźmy jakiegoś fonka teraz. Uwaga. Tu akurat do bitki idealnie, patrzcie to. To do bitki akurat. Akurat taki funk do bitewki. Tu bardziej siada, patrzcie. No, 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 tu, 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 tu lepiej, tu lepiej. Bęk! Dobrze, dobrze to idzie, ale trochę tak... Nie, nawet spoko ta giera. Tylko jakbym bardziej w beat trafiał. No, ale taki funk to dobry jest.
Bęk! Dwóch leży, dwóch. Unik i bijemy. Pam, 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 pyk, pyk. Unik. Pam! Dobra, to jakieś bossy były. No dobra. Runda piąta dla Elit jest, ale mi się czas skończył. Dobra, dobra. Powiem wam, ta gierka nawet spoko. No tak, jakbym miał ją docenić do dziesięciu, to tak osiem bym dał. Fajnie się bije przynajmniej w takich fonkach, jak leciał. Wiadomo, do Fagaty to był taki żarcik <laughs> do tej muzyki, żeby coś się działo. Nie no, ale tak jak spoko, ale jakbyście chcieli, żebym przetestował jeszcze jakąś giereczkę na Steamie, które są darmowe, piszcie w komentarzach, ja je przetestuję. Siemano.
Raz, musisz mieć tłustą dupę i musisz umieć nią ruszyć. Dwa, muszą rozkminiać, jak ty ją w ogóle wcisnasz w te ciuchy. Trzy, nie siedzą w domu i gadają o niej te zawistne suki. Ty odjebana na mieście, a ich chłopak to i tak będzie twój największy groupie. Aha.